Nowa wersja czatu GPT o numerze 5 ma być udostępniona w grudniu 2023 roku. GPT-5 może mieć 100 razy więcej parametrów niż GPT-3. Oznacza to, że może mieć około 17,5 biliona parametrów, co czyni go jedną z największych sieci neuronowych, jakie kiedykolwiek stworzono.
Wow.
Piątka może zużywać od 200 do 400 razy więcej mocy obliczeniowej niż GPT-3. Oznacza to, że GPT-5 mógłby wykorzystać więcej niż łączna moc obliczeniowa wszystkich superkomputerów na świecie.
Wow.
Piątka może być w stanie pracować z dłuższym kontekstem i może osiągnąć sztuczną inteligencję ogólną o nazwie AGI, czyli poziom inteligencji, na którym system może wykonywać każde zadanie, które wcześniej wykonywał człowiek.
Wow.
Niektórzy eksperci uważają, że nowa wersja może przejść test Turinga, który bada, czy maszyna może zachowywać się jak człowiek podczas rozmowy. Zatem wszystko rozchodzi się o przejście z AI do AGI. Znaczenie AGI odnosi się do systemu AI, który może uczyć się i rozumować w różnych domenach i kontekstach, tak jak człowiek. Zresztą AGI poruszyła już publiczną wyobraźnię i była tematem wielu opowiadań i filmów science fiction. Istnieje co najmniej jedna potencjalna przeszkoda, która może wpłynąć na wdrożenie GPT-5, bowiem organy regulacyjne w Europie zaczynają badać praktyki OpenAI. Jeden kraj już zbanował chatgpt, inni domagają się, aby płacił on za dostęp do wiadomości, a te przecież są dla niego źródłem wiedzy. Nie mówiąc już o tym, że niektórzy po prostu boją się negatywnych konsekwencji wprowadzenia ulepszeń AI w tak szybkim tempie. Ale jaka jest różnica między AGI a AI? Mówi się, że AGI jest często uważane za świętego grala badań nad sztuczną inteligencją, ponieważ umożliwia interakcję z ludźmi w naturalny i znaczący sposób, a także pozwala na rozwiązywanie złożonych problemów wymagających kreatywności i zdrowego rozsądku. Jedną z kluczowych cech AGI jest zdolność rozumowania i podejmowania decyzji w przypadku braku wyraźnych instrukcji lub wskazówek. Innym ważnym aspektem znaczenia AGI jest zdolność maszyn do uczenia się na podstawie doświadczenia i poprawy wydajności poprzez próby i błędy oraz informacje zwrotne od użytkowników. Jednak AGI jest również kontrowersyjne, ponieważ nie ma jasnej definicji ani miary tego, co składa się na inteligencję na poziomie ludzkim, ani jak ją przetestować. Skąd więc wiemy, czy coś jest AGI, czy jeszcze nie? Jednym z najbardziej znanych testów AGI jest wspomniany test Turinga, zaproponowany przez Alana Turinga w 1950 roku. W teście tym bierze udział sędzia, który wchodzi w interakcję z systemem sztucznej inteligencji za pośrednictwem wiadomości tekstowych. Jeśli system ten może oszukać sędziego, aby pomyślał, że to człowiek, przechodzi test Turinga i nazywamy go wtedy AGI, a nie AI. Warto nadmienić, że jak dotąd żaden system sztucznej inteligencji nie wykazał w przekonujący sposób, że jest AGI. Elon Musk podpisał już list otwarty z petycją o wstrzymanie rozwoju bardziej zaawansowanych modeli generatywnej sztucznej inteligencji. Z kolei Paul Graham w niedawnym twicie napisał: Tak więc stworzenie maszyny o inteligencji przewyższającej ludzi mogłoby stanowić jedną z największych innowacji w historii ludzkości i jednocześnie nasz własny upadek. Zapraszam na kanał Zejdź Głębiej i do obejrzenia materiału, czy sztuczna inteligencja to religia i czy pech lub fatum naprawdę istnieją. Tyle w temacie i do następnego.